Negocjował przystąpienie jego. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Jakbym jeszcze mógł pana poprosić o pozostanie, bo mamy...
Alibaba i czterdziestu rozbójników. Postaw, proszę Państwa. Oczywiście można jeszcze razem.
Dzień dobry, przed naszą kamerą pani Stanisława Szczygieł, prezes Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów Radość w Trzebini. Yy, jakie są główne cele dzisiejszej imprezy?
Witam Państwa. Dzisiejsza impreza ma na celu integrację wszystkich seniorów. Dążymy do świetnej zabawy, humoru, uśmiechu, no i żeby za smutny czas zostawić za sobą.
Yy, czy w dzisiejszym wydarzeniu oprócz seniorów mogą uczestniczyć także młodsze pokolenia?
Tak, każdy może skorzystać, kto się tylko chce bawić i ma ochotę tu przyjść, to wszyscy są zaproszeni.
Pani prezes, a jak wygląda tegoroczna frekwencja w stosunku do lat poprzednich?
Znaczy trudno tu mówić o frekwencji z lat poprzednich może, bo w tej chwili jest tylko sama gmina Trzebinia, więc frekwencja jest do innych lat nieduża, bo dawno korzystała również gmina Trzebinia i okoliczne wioski, czyli Babica, Alwernia, więc wtedy było naprawdę, naprawdę tłumy były. W tej chwili ograniczył się pan burmistrz najprawdopodobniej już od kilku lat do samej gminy Trzebinia, więc no frekwencja jest niezła, ale mogłoby być lepiej.
W takim razie na koniec życzę udanej zabawy i do zobaczenia za rok.
Dziękuję. Oby było za rok.
Gdybyś była zakochana, nie spałabyś tę noc, tę jedną noc. My również nie śpimy, proszę Państwa, tylko śpiewamy, tańczymy i razem się bawimy.
Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
I uwaga, wszyscy razem!
Wina, wina, wina dajcie, a ja kumple
Na zielonej Ukrainie przy kochanej wejdzie. I wszyscy razem!
Zapadł cichy wieczór, już ucichł wiatru wiew. Gdzieś w oddali słychać harmonii tęskny śpiew. Biegnie wąską dróżką, co pośród gór się pnie, bo pod jarzębiną
Jarzębino czerwona, biednemu sercu
dać. Tylko jarzębina poradzić może mi. Ja nie mogę wybrać, choć myślę tyle.
Przebojów Polskiego Radia, Lato z Radiem, wszystkim nam dobrze znanych. I ruszamy razem z zespołem Boney M.
Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny? Gdzie tamten świat? Gdzie się podziały? Za, za, za dziewczyną, za zieloną Ukrainą, za, za.